Biłgoraj to pozytywny przykład miasta, które dba o dostępność dla wszystkich mieszkańców.
Pozyskaliśmy z Funduszu Dostępności dość pokaźną kwotę, bo ponad 1 000 000 złotych, 1 100 000 i udało nam się zrobić kilka przedsięwzięć, między innymi budowa windy, która skomunikowała wszystkie kondygnacje naszego urzędu i dzięki temu budynek stał się dostępny dla tych wszystkich, którzy mieli problemy z poruszaniem się, z pokonywaniem barier. Zrobiliśmy przebudowę wejść, zrobiliśmy też inne rozwiązania, które służą naszym mieszkańcom, bo to nie jest tak, że to ma być tylko i wyłącznie dla osób niepełnosprawnych, to ma być też dla tych wszystkich, którzy mają jakieś trudności.
Usunięcie barier architektonicznych w miejskim ratuszu sprawiło, że z budynku mogą dziś bez problemu korzystać seniorzy, rodzice z dziećmi, osoby z niepełnosprawnością czy każda z osób, która ma problemy z poruszaniem się.
W tej chwili spełnianie standardów dostępności jest jakby jednym z takich szczebli bycia przyjaznym dla mieszkańców. Jeżeli jakaś instytucja, obojętnie czy to jest samorządowa, czy instytucja komercyjna chce być powiedzmy blisko mieszkańców, to musi spełniać standardy dostępności. Nasi mieszkańcy w tej chwili nie są wykluczeni w urzędzie. Czyli ten urząd jest dla naszych mieszkańców. Każdy mieszkaniec może na każdą kondygnację wjechać wózkiem, może mama z dzieckiem na wózku też wjechać i ja mam takich interesantów, którzy na wózku inwalidzkim wjeżdżają do mnie do gabinetu i mogę z nimi porozmawiać i nie muszą się czuć wykluczeni, gdzie ja do nich specjalnie muszę schodzić na dół. Spowodowaliśmy element zazdrości i element konkurencji. Wobec tego inne urzędy chcą jakby dorównać do tego standardu, który sami sobie wyznaczyliśmy tutaj w Biłgoraju.